A prezenty? Wnuczku, jak moja babcia była mała, to prezentem było to, że rodzina była razem i nikt nie chorował. Ale za moich czasów, jak byłam młodą mamą, to też nie było tych wszystkich drogich zabawek. I wiesz co? Było chyba radośniej. Dzieci dostawały wełniane skarpety, które sama robiłam na drutach, albo drewnianego konika, którego mąż wystrugał wieczorami. A największym skarbem była pomarańcza. Jedna pachnąca słońcem pomarańcza na całe święta. Dzieliliśmy ją na cząstki jak relikwie. Ten zapach cytrusów i goździków to dla mnie do dziś zapach luksusu i miłości. Liczył się gest, serce włożone w podarek, a nie to, ile kosztował w sklepie. Subskrybujcie, kochani, i napiszcie babci Ani, jaki był wasz wymarzony prezent z dzieciństwa.